Dzisiaj będziemy robić coś smacznego, co można przygotować sobie dużo wcześniej przed świętami. Zobaczcie, będą to bardzo aromatyczne, bardzo kruche i bardzo smaczne ciasteczka. Także zabieram się do pracy. Zaczniemy od przesiania mąki. Troszkę mąki sobie zostawię do podsypania. Cukier puder, mączka ziemniaczana. Damy od razu wszystkie składniki, później będziemy tylko mieszać. Zmielony mak. Ten mak już jest zmielony na sucho, już jest gotowy. Dodam łyżeczkę proszku do pieczenia, szczyptę soli, migdały posiekam, dodam do naszych składników, żeby nam wszystko ładnie pachniało. Użyję laski wanilii. Przecinam laskę wzdłuż i tępą stroną nożyka delikatnie wyskrobuję to, co jest najcenniejszego w lasce wanilii, czyli nasionka. Chcę, żeby ta wanilia się bardzo dobrze mi w cieście rozpuściła, dlatego już od razu z żółtkami ją wymieszam. Jeszcze tylko pokroję masło, drobniejsze cząstki. Przy okazji wanilia, która została na nożu, też dostanie się do środka. Trochę jogurtu. I teraz najpierw rozetrę masło. Ciasto już nam się zaczyna łączyć. Zobaczcie, wszystkie składniki ciasta się pięknie połączyły. Możemy zawinąć je w folię. Zobaczcie, jak pięknie widać mak. Ciasto teraz wstawię do lodówki, niech sobie odpocznie i za jakieś pół godzinki, czterdzieści minut będziemy mogli robić ciastka. Myślę, że ciasto się nam już wystarczająco schłodziło, żebyśmy mogli na nim pracować. Flaszkę mam już gotową. Na spód troszeczkę mąki. Starajmy się, żeby tej mąki nie było za dużo, ale jeżeli zacznie się ciasto kleić, no to musimy delikatnie podsypać. Zobaczcie, nawet jak prawie w ogóle mąki nie ma, ciasto się mi nie przykleja. Ciasto rozwałkowujemy na grubość około pięć milimetrów i teraz to najfajniejsze. Możemy wycinać kształty. Ja oczywiście wybrałem, żeby ciasteczka tematycznie nawiązywały do świąt.
Teraz zmierzymy się z reniferkami. Piekarnik nastawiłem na temperaturę sto osiemdziesiąt stopni. Niech nam się nagrzewa, ale zanim wstawimy ciastka do piekarnika, jeszcze przesmarujemy je delikatnie białkiem. Wtedy się będą tak bardzo ładnie świeciły. Każde ciasteczko delikatnie przesmaruję. Pierwsza partia ciastek już wędruje do piekarnika. Czas pieczenia ciastek dwanaście piętnaście minut do momentu uzyskania takiego delikatnie złotego koloru. Ja pracuję dalej, ciastka niech się pieką. Pierwsze się już dopiekają. Myślę, że już im wystarczy. O, zobaczcie, jakie ładne. Tak jak myślałem, reniferki przypiekły się najbardziej, bo są najdelikatniejsze. I następną blaszkę wstawiam do piekarnika. Ciastka mam już odpieczone, ładnie stygną. Teraz mogę zacząć przygotowywać czekoladę, którą udekoruję nasze ciastka. Musimy przeprowadzić coś takiego jak temperowanie czekolady, żeby ona nam ładnie zastygła na ciastkach i ładnie się trzymała. Pokażę, jak można to zrobić bardzo prostą metodą i bardzo szybko. Czekoladę rozpuszczę w kuchence mikrofalowej. Czekoladę mam już rozpuszczoną. W tej chwili ma około czterdzieści pięć stopni, a musimy ochłodzić temperaturę tej czekolady do dwudziestu ośmiu stopni. Zobaczcie, już widać, jak czekolada gęstnieje. To jest znak, że ma już dużo niższą temperaturę. Tu na spodzie ust możemy sprawdzić czekoladę. Jeżeli czujemy chłód, to czekolada już nadaje się do pracy. Przygotuję sobie kornet i wleję czekoladę. Końcówkę obetnę. Chcę, żeby na moich ciastkach był słodki dodatek czekolady. I teraz czekamy kilkanaście minut, aż czekolada nam ładnie ściągnie. Warunek. Ciastka muszą być naprawdę bardzo dobrze wystudzone. Temperatura otoczenia nie może być wyższa niż dwadzieścia dwa stopnie. W takich warunkach czekolada dobrze stemperowana, czyli chłodna, bardzo ładnie nam ściągnie i będziemy mogli te ciasteczka przechowywać przez dłuższy czas. Zobaczymy, jak nasza czekolada już się nie przykleja do rąk. Puszkę wyłożę papierem. Będzie ciastkom tam na pewno bardzo wygodnie. I składam wszystkie. Już pięknie pachną makiem, wanilią. Schowam. Ja swoje zadanie wykonałem. Mam dwie pełne puszki ciastek. Bardzo polecam. Zróbcie takie ciastka, a w święta na pewno będą bardzo dobrze smakowały. Smacznego.